Patrz. No zajebista. Jeszcze mówię tak z zębami, czekaj. <laughs> No jak chomik. Albo chomik, zależy jak wolisz to nazywać. <laughs> Ale zalecę. Tu, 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 tu.
Kurwa, nie włączyłem nagrywania. Ja pierdolę.
Witam. Jest kamera, o kurwa.
Tam.
Elo.
Kocik przyjechał. Oj, koty są.
I są koty.
I są koty.
O Jezus, przepraszam.
Co Fabianek?
Elo.
A jak
Nie no, gry trochę stresował się, ja go miałem na kolana.
Amar! Amar, proszę cię! Pomóż! Bracie, kurwa! Ja bym ci nigdy tego nie zrobił, proszę cię! Proszę cię! Proszę cię, kurwa, Amar! Ja pierdolę!
Nie wierć się. Ha.
Ja pierdolę, no i na chuja tu wchodziłem. Ja pierdolę.
A co, Amar pisał?
Że kto jest teraz pan życie i pan śmierć chyba? No.
Ale ty grasz w takie gry.
co, co?
O nie, byle nie teraz.
Tobie Troi się ta dziewczynka bardzo spodobała ostatnio.
O dobra.
Że tyle, tyle wspominasz o tym.
No nie! Zajebcie mnie!
Czekaj, Troj, jaka dziewczynka?
Anime.
Kurwa.
Najlepiej by było teraz, widzowie, w ogóle nie zginąć. Wiesz, o co chodzi? Nie zabijam. Pamiętajmy, oprócz mnie jest dwóch killerów. Dwóch killerów. Musi być jakieś zamieszanie, że muszą o mnie zapomnieć. Dostałem T P K. O kurde, dostałem T P K.
Zobaczymy. Ej, pola, pomalowałam się w ogóle dzisiaj w pięć minut. Rekord. Dzisiaj byłam cały dzień na Menela. Spałam do piętnastej. Nie testowałam niestety soplicy truskawkowej, ponieważ okazało się, że takiej w Żabce nie ma.
Jest grupa, która jest po prostu taka cię do chuj.
Kto, kto mnie nie lubi?
Znaczy nie, nie chodzi o, chodzi mi o zadania. Jest
Kto cię nie lubi? A gdzie ci tą listę wysłać, moja droga?
No to pierwsze, bo dawno nie byłem z kobietą. Jaka ma być brunetka czy blondynka? Chapaj, nie gadaj. E, no co jest? Robić zakupy, a nie głupie bajeczki oglądacie. Spieszę się. N
Ale jaja. Ty, no nie wiecie, pierwszy raz takie coś widzę, żeby mi kurwa myszka stary od, odłamała się. A wczoraj żeśmy dodali do streama, że używam tej myszki.
Żadnych kurwa kwiatów! Żadnego kurwa basenu w piwnicy! Żadnych kurwa kwiatów i zamknijcie się!
Twoje day one się zostawią. Pusty backstage, jak już będziesz mniej znany. Pojebane, dziś są Gucci klasy za nie. Każdy jest wydripowany, miało być na dom dla mamy.
Zamknij mordę, nie, to wy zamknijcie mordę, kurwa! Za... Nie ja zamknij mordę, tylko wy zamknijcie mordę, kurwa!
A co z aferą z Wronkiem? No co, no. Afera z Wronkiem była taka, że Wronek zaproponował loda, kurwa, kolesiowi, który był w związku i jego partner się obraził i mu najebał. Ej, muszę się wysikać, zaraz wracam.
Tajemnicu szpital psychiatryczny jest ci potrzebny.
Świr paleta!
A, no to nieważne jaki rozmiar cyca, ważne, żeby dupa była wielka.
Ty, pa, jaką lampę sąsiadowi skroiłem. Pa, jaki rozpierdol. Ja to biorę, powijam do pokoju.
Kurwa, jaka lampa, ty! Bierzesz to?
No i biorę sobie do pokoju, jaki rozpierdol.
Jaki kot!
Ja... Lampa jak skurwysyn, co?
Arquero, dzięki za siódmy miesiąc. Mix, dzięki za dziewiętnasty miesiąc subika. Wujek Uszy, dzięki za trzydziesty miesiąc. E. Franek.
Już, moi drodzy. Tak wygląda życie czasami. I wtedy trzeba sobie zaśpiewać. Jestem małym, samotnym żuczkiem i Nexe mnie nie kocha. Nienawidzi mnie, nie lubi mnie, nie gra ze mną w gierkę. Proszę bardzo. Klasycznie. Klasycznie. Gdy byłam w gimnazjum? Czy kocham Nexę? Piękne pytanie. Um, kochaj bliźniego swego jak siebie samego? Działa coś takiego? <laughs> Nie wiem. Wiecie, że wracam na treningi z łucznictwa a propos? Nie to, że zmieniam temat, ale... Wiadomo, że go kochasz, no to po co pytasz, jak wiesz?
Brat zabił dobrego brata.
Słuchajcie. Powiedzmy sobie szczerze, sa, za sam fakt tego, z kim Nexe gra w ten Pulp Fiction, to już musimy to zrobić.
o, Pulp Fiction.
Słuchajcie, musimy, no niestety.
Pulp Fiction?
Z jakąś babą!
Z babą!
Z jakąś babą!
Z babą!
Z babą! Vote him out!
Tak szybko padłem?
Jaka walka ci się najbardziej podobała w The Fame? Tuszola. Bo ale patrzymy z tuszolem na ryby, nie? Znaczy, sezon na ryby to z tuszolem, że ryby będą dobre, co? Chyba z tuszolem na, na ryby. Rybak, rybak mnie zaskoczył, co? Rybak ma, ma kurwa charakter jebany, ma charakter rybak. Mały, ale wariat. A rybak kurwa zadziwił mnie. Że mieć taki charakter jako rybak, nie?
Buziak, buziak, co nie?
Fajna suczka ta zią?
Ja.
Suczka w ogóle, to jest...
Wy jesteście mocni.
Rozpierdol to jest, nie?
Pięknej bestia.
Kiedy solówka z Józefem? Już nie jestem taki piękny, już nie przesadzajcie, kurczę.
Co powiedziałeś, chyba wysiadam teraz.
No, Bada też pamiętaj o tym. Żebyś się nie rozchorowała. Nie, żartuję sobie.
Tak robisz to mocno.
No, żartuję sobie, mama, co ty? Wiadomo, że ja jestem bestia, nie?
No.
No ty jesteś piękna, no. Żartować, nie?
Ja pierdolę.
A, a tutaj jak się zatrzymasz, to nie puszczą?
No gdzież? Dobra, robię tak. Ja pierdolę. <laughs>
Gdzie wy jesteście? Rozjebałeś auto!
Ja już tam szybciej dojdę na piechotę, wiesz?
Gdzie jest to?
Mogę.
Idę zobaczyć.
Dobra, ja też
Matko jednia nie no, idziesz do domu.
Ja idę, ja jadę też.
O kurde. Ej,
Iron.
Spokój, spokój, spokój.
Wyjazd!
Spokój, spokój. Spokój.
Wyjazd! Proszę odejść!
Wyjeb go do przodu, do przodu go
Nie!
Wyjebać do przodu.
Nie!
Spokój się, usiądź.
Nie!
Usiądź, usiądź, usiądź.
Zostaw do gleby, kurwa.
Wypierdalam ci kulę.
Nie!
Ci kulę.
Nie! Nie!
Dobra, ale spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja tu przyszedłem cię uratować, ale zrobiłem to w taki sposób neutralny.
A Angelka, jak jest pusta miejscówka już zlutowana, to czemu mamy na niej zostać?
Skąd ja miałam wiedzieć, zlutowana?
Myślałem, że to Bo ją zlutowałaś ty.
Ja jeszcze lutowałam. Nie, nie, teraz dopiero zlutowałam.
Dobra, sorry, to moja wina w takim razie.
No, twoja.
Jestem zjebanym downem i ci nie powiedziałem.
No, i wszystko, mamy jasność.
A, zgodziłaś się z tym, że jestem zjebanym downem? Dobrze. W takim razie życzę ci powodzenia w życiu, ponieważ w tym momencie jadę do Madagaskaru.
O Boże, trochę spokoju, fajnie. Ja jak, jak ten typ od Martirenti. Boże, pojedzie.
Idźmy tutaj i zróbmy trik. O kurde. Ja pierdzielę!
Mangetsu się... Goniłem Mangetsu, ktoś się za mnie przebrał i to był Evron. Dogoniłem go, odmienił się na moich oczach, więc możecie go strzelać glitch albo
Typowy kill pandziarza.
Ty chyba teraz sobie jaja robisz, ja w tym momencie kogoś widzę. Ej, dobra, jestem z kimś w ofisie.
A gdzie Mangetsu? Gdzie?
Gdzie? Gdzie?
Przed labem, przed labem kill padł i goniłem go aż do
Najbardziej obvious, najbardziej
No to ja potwierdzam.
Ale ty, dziewczynę ma. O, jaki pupuś malutki. To co, teraz będziesz kuczył normalnie? Eksen grasz? Nie, nie mogę, bo ja siedzę z, siedzę z Marzenką. Jaki...
Rzucam. I dawaj na górę. Ja tu klikam E.
Ej, no czemu nie zadziałało?
Rozlałem kompot na klawiaturę przez ciebie.
No, no i co zrobiłeś? Nexus sub był.
Czekaj, czekaj, mam komp, mam kompot w klawiaturze.
Sub! Dziękuję za suba, za niego.
Mam cały kompot w klawiaturze.
Bo...
Zaraz mi klawa przestanie działać, bądź tego świadoma, nie? Dobra, lećmy, lećmy.
Bo, bo ty mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, przepraszam cię.
Tak. Zobaczenie. Ale po co są warkocze, bo ja serio nie rozumiem? Jak to? A, do... <laughs> Jezu, bo mogłem takie dobre rzeczy powiedzieć, ale nie będę podkręcać tego shipa, więc po prostu ci powiem, żeby było wygodnie ciągnąć, znaczy, <laughs> e, żeby ci ten, włosy się nie niszczyły. Włosy, żeby się nie niszczyły.
Halo?
Jak coś, jak będzie dzwonił kurwa wąsaty, to mów, że piszemy do siebie po bratersku, kocham cię i kocham cię braciszku i siostrzyczko, słyszysz?
No? Okej. <laughs> Co żeś nagadał?
Słyszysz?
Co żeś nagadał, Klimpo?
No nic, chciałem ci wysłać, ko kocham cię siostrzyczko w wafelku, a przypadkowo wysłałem do niego.
No, no, no.
No i ja pierdolę, ja pierdolę, no. Mówi, że jutro będę odholowany na składaku, mam dosyć, wychodzę.
O, Klimpo!
Do widzenia.
Klimpo!
Zadzwoń do niego i powiedz, żeby nie robił mi krzywdy, powiedz, że ten, żeby tak normalnie i powiedz mu, że nie rozmawiamy na aplikacji żadnej, tak jak on gadał o jakiś dysk.
Braciszku! Ale rozmawi... A, no.
Powiedz mu, że to wszystko jest nieprawda, nie?
Kłamać ja nie umiem, ale z tym, tym, po braciszkowemu to tak.
Dobra, to jutro mu to powiemy. Ja idę spać, papa.
Dobra, dobranoc, Klimpa, pa, pa, pajo.
Papa.
O kurwa. No czekajcie, zmienię sobie tylko numer. Pogersa, żeby
<laughs> Straszy pod Krakowem, kurwa.